Czy Twoim pracownikom brakuje dyscypliny? Czujesz, że nie masz nad nimi kontroli? Czy jesteś świadom, ile na tym tracisz przy jednym pracowniku? A przy 50? Niedbalstwo Twoich pracowników naraża firmę na dodatkowe koszta. Dzięki zastosowaniu terminali biometrycznych na odcisk palca możesz dokładnie rejestrować cały system pracy w Twoim przedsiębiorstwie. Już nie musisz się martwić, że Twoi pracownicy Cię oszukują, gubią swoje karty czy ich zapominają. Wystarczy odcisk palca. Identyfikacja pracownika przy użyciu naszych terminali odbywa się natychmiastowo. Oferujemy proste i intuicyjne oprogramowanie, dzięki któremu otrzymasz pełny raport obecności pracownika w firmie. Każde spóźnienie, przedwczesne wyjście, przerwę oraz nieobecność. Nie pozwól się dłużej oszukiwać i przejmij kontrolę nad swoją firmą.